Wczoraj Sąd Najwyższy uznał, że jednak nie można tak po prostu swoich obywateli, obywatelek zdradzać i kopać w dupę za to, że całe swoje dorosłe życie przepracowali w systemie, którego sobie sami i same po prostu nie wybrali. Czyli że osoby, którym odebrano emerytury w ramach tak zwanej dezubekizacji, muszą być indywidualnie sądzone, jeśli już w ogóle. To są generalnie w większości osoby, które weryfikację przeszły, wobec których nie było żadnych zastrzeżeń. Przez to właśnie, że tak zostało to przeprowadzone, że prawica grała tą kartą rozliczeń, to wiele osób zmarło, dostało po prostu na przykład zawału, poczuło się upokorzone, popełniło samobójstwa. No generalnie strasznie trudno mi było tutaj żyć z taką świadomością, że obok dzieją się ludzkie tragedie, a my właściwie nic z tym nie robimy, bo mam wrażenie, że tej solidarności z osobami, które są już w tym momencie starsze, nie było w wystarczającym stopniu. Ze swojej strony starałam się chociaż pogłębić swoje zrozumienie tej sytuacji. Na Sądecczyźnie próbowałam rozmawiać zarówno z osobami, których ta ustawa nieszczęsna dotknęła, którym emerytury odebrano, jak i z osobami, które mogły czuć się poszkodowane przez funkcjonariuszy poprzedniego systemu, czyli osoby, które, no nie wiem, wyleciały w PRL z pracy, straciły środki do życia, z uczelni, nie wiem, były pobite gdzieś na jakichś demonstracjach, czy cokolwiek takiego. No i po pierwsze, oczywiście to się wszystko okazało szczuciem po prostu grup na inne grupy przez Prawo i Sprawiedliwość, a tak naprawdę te osoby, które mogły czuć się gdzieś tam poszkodowane właśnie w Rzeczpospolitej Ludowej, uważały, że też nie można tej odpowiedzialności zbiorowej w taki sposób zastosować. Osoby, którym emerytury odebrano, to też mówiły przede wszystkim nie o pieniądzach, tylko właśnie o godności, o takim poczuciu właśnie zdradzenia, unieważnienia życia, o odebraniu szacunku społecznego, na co po prostu czuli w większości, że nie zasłużyli. A mówili też często nie o sobie, tylko też o swoich kolegach, koleżankach, którzy na przykład mieli tej emerytury ledwo 1300 zł, a zabrano im te 200 dodatkowe i zostały z najniższym uposażeniem, gdzie wiadomo było, że przecież i tak już ledwo wiążą koniec z końcem. A kim okazały się osoby, którym zależało na tych rozliczeniach? No więc to są po prostu zwykłe szumowiny, to jest gówniarstwo trzydziestokilkuletnie, wychuchane, wychowane przed telewizorem, wychowane przed komputerem, które po prostu jest niewyżyte, nie ma żadnych osiągnięć i usiłuje po prostu się ekscytować i sobie doprawiać po prostu jakiegoś honoru na cudzej historii. Taka jest prawda. I powiem to jako osoba tak, której Że nikt w rodzinie ani nie zyskał, ani nie stracił na tej dezubekizacji, bo po prostu ich to nie obejmuje, nikt akurat nie pracował w służbach mundurowych. A mało tego, mój dziadek, zresztą moi dziadkowie właśnie bardzo dawno nie żyją, mój dziadek był 900. rocznik, urodził się w głębokich rejonach Imperium Rosyjskiego, gdzie w Taszkencie, obecny Uzbekistan, dorastał w Harbinie, czyli w obecnych Chinach, skąd z jakimiś tam swoimi kolegami w wieku tam lat nastu przeszedł kilka tysięcy kilometrów do Ufy, gdzie toczył walki z bolszewikami, po czym wrócili do Polski i uczestniczył też w cudzie nad Wisłą. I później też jako osoba już dorosła pracował też w Rzeczpospolitej Ludowej, bo taka Rzeczpospolita tutaj była i starał się wieść w miarę godne życie, z tego co ja się orientuję. To pokolenie było na tyle pokoleniem doświadczonym. Moja babcia była też z kolei maltretowana w czasie wojny, no generalnie straciła też, jak każdy wówczas, członków swojej rodziny. No generalnie czasy były paskudne i dlatego uważam, że niezależnie od tego, jakie wówczas ludzie decyzje podejmowali, to uważam, że mieli do nich prawo, a mi nic do tego. Dlatego budzi to moją bulwersację wręcz, jak słucham takiego gówniarza jednego z drugim, takiego po prostu takie dno moralne, które próbuje się wypowiadać w obszarach, o których nie ma pojęcia, bo włos im z głowy po prostu nie spadł nigdy. A wyobraźmy sobie taką osobę, która na przykład doświadczyła wojny, którą ktoś pobił, której kogoś zabito i która może mieć po prostu serdecznie wygwizdane na to społeczeństwo, na politykę, może mieć po prostu tego dosyć, bo chce zwyczajnie żyć, bo chce sobie urodzić dziecko, chce mieć co żreć, chce sobie wieść po prostu normalny, nie wiem, delektować się kwiatkami na łące, a nie zajmować się czymś, na co realnie nikt z nas jako jednostka wpływu nie ma. I dlatego tego typu rozliczenia są po prostu bulwersujące. I mam nadzieję, że ta rozliczenia właśnie historii się skończą i że więcej do tego nie dojdzie. Mam też nadzieję, że w końcu tą ustawę w ogóle unieważnią, chociaż trudno liczyć, jeżeli chodzi o ten Trybunał Konstytucyjny, bo na razie wyrok SN no to tylko tyle, że oni mogą indywidualnie dochodzić ci, którzy jakby zaskarżyli to pomniejszenie emerytury. Natomiast nie załatwia to całego problemu, ale mam nadzieję, że to się kiedyś skończy. I też mam nadzieję, że się przestaniemy w tak dużym stopniu zajmować właśnie historią, bo to łatwo z pozycji kogoś, kto sobie w cieple właśnie to siedzi, prawda, na żarty, ma problem, kurwa, z nadmiarem cukru i bo jest taki po prostu już upasiony tym dobrobytem, że się ci ludzie przestaną po prostu zajmować czymś, czego sobie nie są w stanie nawet wyobrazić. Mam nadzieję, że to się wreszcie skończy i że nie przestaniemy żyć przeszłością, a zaczniemy się koncentrować na tym, co tu i teraz i co będzie za lat kilka, bo grozi nam chociażby katastrofa ekologiczna.